Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym filmiku. Dzisiaj z Wami chciałam się podzielić taka rutyna sprzątająca, tygodniowa, jak jesteśmy na kwarantannie, plus chciałam Wam pokazać, jak szykuję mieszkanie na wiosnę, jeśli chodzi o dekoracje. Dekoracje będą już pod koniec filmiku i pokażę Wam, jakie pokoje i jakie nowości kupiłam, bo kilka rzeczy kupiłam w tym roku. Zamówiłam sobie online na poprawienie humoru przy tej kwarantannie i też, żeby rozjaśnić trochę mieszkanie. Zapraszam do oglądania. No i zaczęłam od zrobienia sobie herbatki, też pochowanie wszystkie glukometry, insuliny i tak dalej. Przez to, że mam cukrzycę ciążową i czuję, że non-stop mierzę, to jest cały czas na wierzchu. No i tutaj mamy też pranie na samym środku, to też stwierdziłam, że czas, że zacznę też od tego i wszystko fajnie pochowam na swoje miejsce. No i tak jak każdego dnia zaczynam od ścielenia łóżka. To jest jedna z pierwszych rzeczy, co zawsze robię. No i w trakcie jak ja tutaj ogarniam kurze wszędzie i chowam niezbędne rzeczy, to robot sprzątający odkurzacz robi swoje. Czas przenieść się do kuchni, wszystko ściągam z blatu i chowam na przykład do zmywarki niektóre rzeczy, żeby jeszcze raz się umyły. No i tutaj niestety, czy stety, potrzebuję Johna pomoc. Ja jestem osoba, która ja lubię sprzątać, ale ja lubię sprzątać po swojemu. I niestety w 38 tygodniu ciąży nie wszystko daje radę robić samemu. To tutaj musiałam Johna prosić o pomoc i on bardzo cierpliwie no jakby mi pomagał i jak mówię, to jest po prostu spowodowane przez to, że ja lubię, jak jest czysto po mojemu. No ale tutaj przy tym filmie obydwoje daliśmy radę. Dajcie znać, czy też tak macie, czy też właśnie lubicie sprzątać i żeby było, jak wy sobie wyobrażacie, a nie jak inni to robią. Dajcie znać w komentarzach poniżej, bo jestem ciekawa, czy ja jestem jedyna, czy też inni tacy są. No jak już blaty są tak porządnie wyskrobane, to też spędzam trochę więcej czasu nad zlewem. I tutaj albo używam sodę oczyszczającą, albo po prostu, nie wiem, siłę mięśni i dopilnuję, żeby ten zlew był tak bardzo, bardzo dokładnie umyty i staram się to robić 2-3 razy w tygodniu. No i też wszystkie półki czyszczę jeszcze raz, trochę na kolanach, bo jak teraz, szczególnie teraz jak dużo gotujemy, to wszystko się bardziej brudzi i nie zawsze to zauważamy, jak sprzątamy wieczorem czy rano po gotowaniu. Jeśli chodzi o kwiatki, to też tutaj podlewam. A i ten duży stół to po prostu wszystko ściągam. Akurat tutaj sobie też puszczam coś na YouTubie ciekawego do oglądania, czy do słuchania bardziej. No i po prostu mokrą ścierką z wodą, samą wodą, przez to, że to jest taki stół drewniany, to czyszczę stół. Dodatkowo to jest dobry czas, żeby odkurzyć te siedzenia do krzesła. Znowu ja to nie robię codziennie, bo kto ma na to czas? Ja to robię raz w tygodniu i też biorę mokrą ścierkę i wycieram te krzesła, jakby, nie wiem, jakieś tam jedzenie zostało czy cokolwiek. No i widzicie, że cały czas odkurzacz działa.
Teraz czas na salon. <laughs> Ja tutaj chciałam po prostu też odkurzyć naszą kanapę, bo dużo teraz, coraz więcej siedzimy na tej kanapie i potrzebowała taką właśnie odkurzanie. Też jak widzieliście, ja staram się wszystkie Matyldy zabawki ogarniać w ciągu dnia, żeby było na jednym miejscu, no ale nie zawsze to się udaje. To tutaj po prostu wsadzałam jej zabawki do pokoju i stwierdziłam, że potem po prostu wszystko łącznie razem pochowam. No i Bob, tutaj nasz kwiatek Bob też się zakurzył ostatnio, to też go wyczyściłam, wszystkie kurze tutaj zorganizowałam i też kącik Matyldy, jeśli chodzi o zabawki, tutaj ona ma bardzo dużo swoich rzeczy takich papierniczych, rysunkowych, to też to wysprzątałam, plus piłkę, którą lubi sobie tutaj kopać. To był dobra okazja, żeby też ten kącik jej w salonie posprzątać. Stwierdziłam z Johnem, że też chcemy porządnie tutaj odkurzyć dodatkowo. To John wziął się za odkurzanie, a ja się wzięłam za mopowanie, za mycia podłogi. I ja szybko się zmęczyłam, powiem wam <laughs> szczerze. No i tutaj zauważyliśmy, że nasz grzejnik taki podłogowy nie był w najlepszym, najczystszym stanie. To też stwierdziliśmy, że porządnie go odkurzymy i też wyczyścimy po prostu szmatką mokrą. I tutaj taki dobry teamwork był, że ja częściowo zrobiłam, a John drugą część. Tutaj idealny przykład, że ja miałam usiąść na kilka minut i pozwolić Johnowi korzystać z mopa, ale stwierdziłam, że nie, że ja muszę po samemu to <laughs> zrobić. No i tak zrobiłam. I no niestety, taka jestem, już tego nie zmienię, ale chłopak się naprawdę postarał i on po prostu dalej odkurzał, a ja wzięłam się za mopowanie.
No i tutaj czas na łazienkę. Tak jak zawsze szybciutko zmywam wszystko. Ostatnio zrobiliśmy taki deep clean, takie poważne porządki w łazience, to teraz czyszczenie ich jest coraz łatwiej. No i po prostu chcę, żeby było wszystko czyste, zdezynfekowane. Też żeby nie było widać po prostu wszystkich rzeczy, jeśli chodzi o wodę. No i też ogarnianie Matyldy zabawki, żeby były w jednym miejscu. No i tutaj John mi twardo pomaga, on odkurza, ja biorę się za mopowanie, no i też czas na drugą łazienkę, taką gościnną. Jak znowu mówię, że przez to, że non-stop jesteśmy w domu i korzystamy, to wszystko się tym bardziej brudzi. Naprawdę byłam zdziwiona ilości kurzu w mieszkaniu i ilości więcej sprzątania. Ja aż tyle nie pamiętam, żeby normalnie było. No i teraz czas na Matyldy pokój. Tutaj głównie chowaliśmy jej zabawki, które <laughs> znaleźliśmy po całym mieszkaniu i też zorganizowaliśmy jej pluszowe zabawki, żeby były ładniej pokazywane w koszu. Ona teraz przechodzi przez fazę, że codziennie ma jakąś nową, ulubioną pluszową zabawkę i to jest mega takie fajne i słodkie. A też chciałam jej zorganizować trochę książeczki, bo dużo teraz czytamy i chciałam je jakoś tak tematycznie zorganizować. I też chciałam, żeby John wyjął szuflady i poodkurzał jej szuflady na dole, bo tam było trochę kurzu. I też jedna zabawka się schowała tam z tyłu, to akurat John ją wyciągnął.
No i tutaj czas, żeby zobaczyć, co ja mam w schowku, jakie już rzeczy mam świąteczne na Wielkanoc. No i tutaj miałam kilka jajek, baranka z tamtego roku i tak dalej. Ja co roku staram się kupować 2-3 rzeczy, żeby po prostu coraz więcej dekorować mieszkanie na wiosnę, bo uwielbiam właśnie te zajączki i takie tam dekoracje. W tamtym roku kupiłam właśnie te bunnies, te zajączki w TK Maxie bodajże. W tym roku kupiłam na stół bieżnik i takie nowe maty, plus i chyba to wszystko w tym roku, ja aż tak nie szalałam. No i bardzo lubię właśnie sobie w trakcie dekoracji po prostu rozwiesić w kilka miejsc różne rzeczy i się popatrzeć, czy pasuje, czy mniej pasuje, czy więcej pasuje. O, też kupiłam na dekorację, na ciasteczka, bo bym chciała takie kruche ciasteczka zrobić z dekoracjami dla Matyldy. Resztę jajeczek to będziemy mieć Easter egg hunt, to jest taka trochę amerykańska tradycja. I resztę jajeczek po prostu pochowamy po mieszkaniu i Matylda będzie je szukać w trakcie Wielkanocy. No i tak wygląda nasze mieszkanko, już udekorowane, posprzątane. Naprawdę to jest fajne uczucie, jak się tak żyje, chodzi po mieszkaniu, jak już jest czysto. Kochani, mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał, Was zainspirował do trochę więcej, może sprzątania, może ogarnięcia. Jak mówię, ja uwielbiam oglądać te filmiki, jak sprzątam. Jak tak, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. No i jak zawsze, Matylda i ja, i Dzidzia, która już niedługo będzie, życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia.